Tutaj widzimy jednego snowboardzistę, on siedzi też w miejscu niewłaściwym, prawda? Siedzi, można powiedzieć, na środku stoku, zjeżdża za nim osoba, która widać, że jeszcze uczy się tej jazdy, jeszcze nie czuje się pewnie na nartach i no, widząc takiego narciarza, który siedzi, czy snowboardzistę, no równie dobrze może w niego uderzyć, prawda? Bo nie będzie w stanie skręcić w danym momencie i doprowadzi do poważnych urazów. Mieliśmy tutaj przed chwileczką wypadek, gdzie też prawdopodobnie dwóch narciarzy się zdarzyło. Nie jesteśmy w stanie tego stwierdzić, ponieważ no, nie było świadków tego zdarzenia. Znamy to tylko z relacji z tych uczestników tego zdarzenia. No, gdzie poszkodowany twierdzi, że drugi narciarz wjechał w niego, zderzając się z nim, natomiast osoba, która uczestniczyła w tym wypadku druga, twierdzi, że zjeżdżała z tyłu. Współpracujemy z GOPR-em. Mieliśmy kilkanaście szkoleń z pracownikami GOPR-u, gdzie nabyliśmy tej wiedzy, jak udzielać tej pierwszej pomocy na stoku, prawda? Jak zachować się w czasie wypadku, jak zabezpieczyć to miejsce. Również uzyskaliśmy wiedzę praktyczną, czyli zwożenia tych rannych osób na dół. Od czasu, kiedy zaczęliśmy te patrole narciarskie, bezpieczeństwo na tym stoku znacznie się poprawiło.